Dzień dobry, Julia Przeździęk, ze mną Alanik zawsze w formie, tylko pytanie, w której teraz formie jesteś? W tej treningowej czy w tej alkoholowej?
Powiem ci szczerze, jak teraz wróciłem na salę, jestem od tego tygodnia jestem na sali, bo zrobiłem drugi trening w tym tygodniu. W tym tygodniu, <laughs> ja mam sobotę, dwa treningi zrobiłem w tym tygodniu tak naprawdę. Nie powiem ci, że źle nie było. Czułem, odczuwam te balety swoje, na które jeżdżę oczywiście, gdzie prowadzę imprezy. Bo tak jak mówiłem, robię sobie totalny reset przez jakiś czas teraz, ale już wiem, że powoli trzeba już wracać na salę, bo już telefony się urywają do mojego menedżera i do mnie tak samo zresztą.
Telefon z jakim potencjalnym rywalem w takim razie?
Tego jeszcze nie mogę powiedzieć. Ale są, dzisiaj nawet Boxdel dzwonił do mnie. Są, siema, są, powiem, no są po prostu propozycje, ale na razie jeszcze nie mogę mówić.
Jak już jesteśmy przy temacie Boxdela, to zahaczmy może o temat Fame MMA i ostatniego Cage'a z Mateuszem Murańskim, z Tejkwanem i z Franiem. Nie wiem, czy oglądałeś?
Nie, nie oglądałem. Tego dzbana nawet mi się nie chce oglądać już w ogóle. Najlepiej jakby go w ogóle usunęli z internetu.
Tam Mateusz Murański właśnie zarzuca Rafałowi, że jest ojcem dziecka Nitra. Coś może słyszałeś?
<laughs> No nie wiem, wszystko jest możliwe. Teraz są takie czasy, że wszystko jest możliwe.
Szkoda, że nawet żadnych shotów nie widziałeś, bo właśnie chciałam ciebie spytać, czy uważasz, że to już nie jest za grube takie rodzinne sprawy, bo ty jednak też,
Mateusz powiedział co? Że co powiedział?
że Sergiusza dziecko nie jest dzieckiem Sergiusza, tylko Rafała.
Słyszałem, to akurat słyszałem. To jest już przegięcie pały.
Jeśli chodzi o rodzinę, to ty też miałeś styczność z rodziną Murańskich i z twoją rodziną.
Dobrze, tak. No. No ja wiem, wszyscy z nimi jadą, to są szmaty, to są zwykłe szmaty i dlatego powiedziałem, że jak tylko będę miał okazję, to nie zostawię w rękach sędziów już werdyktu, jeżeli chodzi o Mateusza, nie? Powiedziałem, że to jest taka szmata i to są takie szuje, że nie mają innych pretekstów, żeby po prostu się uczepić, to się czepia już rodziny, bo mi się po prostu, jak to się wyczerpują te zapasy, prawda?
To przejdźmy teraz do Denisa, ponieważ no, cały czas jest ci zarzucane, że nie wpłaciłeś tych pieniędzy na cele charytatywne.
Bo nie mam kiedy. Ja powiedziałem, że wpłaty, teraz zresztą też go spotkałem, powiedziałem, dajcie mi chwilę czasu, po prostu ja się nawet nie widziałem ze swoim menadżerem tak naprawdę, bo mój menadżer trzyma moje pieniądze, powiedział, Alan, rozwalisz wszystkie pieniądze, nie? Dlatego ja sobie żyję z tych pieniędzy, które sobie zarabiam na koncertach, na koncertowaniu i tak dalej. A te pieniążki, które zarobiłem z walk, sobie odłożyłem i odłożyłem sobie, one grzecznie czekają na te wymarzone mieszkanie, które niebawem wybuduję, bo tak stwierdziłem, że będę chciał się wybudować.
Czyli zapewniasz widzów, że pieniądze trafią do...
Tak, no ja powiedziałem, że dajcie mi czas, bo ja mówię, ja teraz jestem tak naprawdę w tym tygodniu dopiero co przyjechałem do Warszawy. Mnie praktycznie cały czas nie było w Warszawie. Ostatnio byłem nawet jeden dzień tylko w Warszawie, przebrałem torby, przepakowałem rzeczy i znowu w trasę, nie? Ja zrobiłem ponad 3000 ponad 3000 w 2 tygodnie, nie? Kilometrów, ja cały czas jeżdżę.
A jesteś w stanie przewidzieć, do którego miesiąca wpłacisz te pieniądze?
No kurwa, dajcie mi chwilę czasu, obiecuję, że to zrobię. Tak jak powiedziałem, to zrobię. Dla mnie to wiesz, te 5000 to nie robi żadnej różnicy tak naprawdę.
A jeżeli chodzi o twoje podróżowanie aktualnie, wolisz właśnie takie życie, gdzie sobie jeździsz i koncertujesz, czy jednak te walki to jest coś, co byś chciał bardziej robić?
Szczerze mówiąc, to już mnie trochę, czy nie to, że to mnie męczy, nie? Bo ja zawsze lubiłem to robić, lubiłem grać dla ludzi, lubiłem, jak oni fajnie reagują, jak oni się bawią, jak oni się cieszą na moją muzykę, więc lubię to robić, no ale jednak wolę się bić.
W takim razie...
Jednak wolę się bić.
Dobra, a czy ty masz jakiegoś upatrzonego rywala, z którym, wiesz, masz tam jakąś kosę? Bo tutaj mówisz, że Boxdel do ciebie dzwonił, ale ty tak personalnie jakbyś miał wybrać, to kogo byś wybrał teraz?
Personalnie to na pierwszy ogień chciałem tego Mateusza Murańskiego. Denis się znowu podpruwa do mnie. To Denisa chciałem po nowym roku, tylko się mocno przygotować na niego przede wszystkim siłowo. Na niego się mocno przygotować, bo teraz trochę zjechałem wagi <laughs> przez nietrenowanie i przez imprezy, więc trochę zjechałem, więc muszę się, jak to się mówi, podbudować, jeżeli chodzi o siłę, ale na Denisa mi się wydaje, że tak z parę miesięcy i mógłbym gotowy, i bym był gotowy.
Widziałeś walkę Denisa z Don Diego?
Kurwa, tak jak mówiłem, miały być kurde fajerwerki, a były zimne ognie. Nudna ta walka była taka, więc z tego co widziałem, Szpila go po prostu wgniecie w ziemię, nie? Bo nie było mnie półtora miesiąca na sali, teraz wróciłem na salę, to Szpila zrobił taki progres po prostu na przestrzeni tych półtora miesiąca, że naprawdę aż otworzyłem oczy, nie? I fajnie nawet zaczął w parterze działać, że nie tylko stójka, zaczął być coraz bardziej wszechstronny, ale nie ma co się dziwić, w końcu trenuje w najlepszym klubie, w Polsce, jest pod bardzo dobrymi skrzydłami, czyli pod Anzorem Ażijewem, tak więc naprawdę sądzę, że to się skończy na pewno przed czasem.
Właśnie, mówisz, że Artur wbije Denisa w ziemię, to w takim razie myślisz, że czym się kierował Denis, przyjmując tą walkę?
Pieniędzmi, fejmem, może aspiracjami sportowymi.
Okej. A powiedz mi w ogóle, czy ty byś wziął taką walkę z Arturem, gdybyś się dobrze przygotował?
Czyli no, wiem, że Artur jest bardzo dobrym zawodnikiem. Wiadomo, że to mogłoby być w jedną bramkę. Z Arturem jeszcze nie sparowałem. No wiadomo, Artur się teraz szykuje do walki z Denisem, tak więc on sobie wybiera dużo cięższych zawodników, ale jak będę po sparingu z Arturem, wtedy będę mógł ci więcej powiedzieć, czy bym z nim walkę, czy nie. Ale pewnie na pewno bym wziął, nie odmówiłbym walki, z tym, że mogłoby to być do jednej bramki, tak ci powiem.
A preferujesz właśnie walki takie typowo sportowe, czy typowo konfliktowe?
I to, i to, i to, i to. Teraz będzie ta gala MMA, tak samo, na którą też mam propozycję walki. I tam będzie na pewno część freakowa, część sportowa, tak więc każdy znajdzie coś dla siebie.
Dziękuję tobie bardzo, Alan, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.